Świat schodzi na psy. Pamiętam, kiedyś to śmietnisko było jak jedna czwarta tego, co teraz. Ale co to były za śmieci?
Społeczeństwo się spauperyzowało.
Mm.
Już nie ma prawdziwych śmieci.
Kiedyś to było drewno, marmur, porcelana.
A teraz nylon, plastik,
Mm.
nylon,
A kiedyś to
a teraz plastik,
jedwab, len.
nylon, plastik, nylon.